Dla firm kluczowy jest czas. Przyszłość należy do tych, którzy w natłoku informacji potrafią szybko znaleźć to, co istotne. Dun & Bradstreet stawia na inteligentnie przetwarzane dane, pomagając podejmować trafne decyzje biznesowe. Wszystko zaczęło się ponad 180 lat temu w Stanach Zjednoczonych. Rozwój przemysłu i handlu w XIX wieku sprawił, że informacja stała się podstawą podejmowanych decyzji. Prekursorem nowoczesnego rynku informacji był Louis Tappan, kupiec z Nowego Jorku, a prywatnie pradziadek Bena Franklina. W 1841 roku założył firmę The Mercantile Agency, w której pierwszy raz na świecie w codziennej pracy używano maszyn do pisania. Pod kierownictwem wybitnego menedżera Roberta Grahama Dunna w 1859 roku zmieniono nazwę firmy na R.G. Dunn Company. W latach 60. XIX wieku po fuzji z agencją J.M. Bradstreeta powstała firma Dun & Bradstreet, marka słynąca z innowacyjności i wysokiej jakości danych. Tutaj swoją karierę rozpoczęło czterech amerykańskich prezydentów: Abraham Lincoln, Ulysses S. Grant, Grover Cleveland i William McKinley, a Marilyn Monroe stała się twarzą reklamową firmy. Dun & Bradstreet otworzyło swoje biuro w Warszawie w 1993 roku. Wprowadzenie numeru DUNS, windykacja należności z zagranicy, a przede wszystkim raporty handlowe były nowością na rynku rozwijającej się Polski. Płynne przejście z analogowej do cyfrowej wersji produktów oferowanych online 24 na dobę zrewolucjonizowało rynek informacji gospodarczej nad Wisłą. Zachowując międzynarodowe standardy, firma swoim pracownikom oferowała przenośne komputery, telefony komórkowe oraz możliwość pracy w systemie home office. W 1997 roku uruchomiono działający do dzisiaj program DunTrade, który pozwala na szybką weryfikację moralności płatniczej i ocenę ryzyka inwestycji w blisko 140 krajach. 1 marca 2005 roku szwedzka spółka Bisnode przejęła od Dun & Bradstreet wszystkie oddziały w Europie Środkowo-Wschodniej. Rok później spółka przekroczyła 10 milionów złotych przychodu. Dzięki pojawieniu się w ofercie szerokiej gamy innowacyjnych produktów, dostępowi do światowej bazy danych, rosnącej rozpoznawalności marki i współpracy z największymi tytułami prasowymi w Polsce. Bazując na danych Dun & Bradstreet, do dzisiaj tworzy się najbardziej rozpoznawalne rankingi i zestawienia, m.in. Diamenty Forbesa, listy 2500 Rzeczpospolitej czy 100 kobiet biznesu Pulsu Biznesu. W 2007 roku Dun & Bradstreet wprowadziła na rynek nowoczesny raport handlowy zasilany wskaźnikiem Failure Score, określającym ryzyko niewypłacalności badanej firmy w kolejnych 12 miesiącach. Kolejne lata to czas gwałtownego przyrostu informacji w bazie danych Dun & Bradstreet, pozyskiwanie, uporządkowywanie danych o firmach zarejestrowanych w KRS, a następnie poprzez EKRS hurtowe pobieranie informacji o setkach tysięcy polskich przedsiębiorstw. Automatyzacja procesu przetwarzania i pobierania danych znacząco zwiększyła skuteczność monitoringu zachodzących zmian w firmach. Zwiększyło to efektywność i skróciło czas oczekiwania na najnowsze dane. W 2016 roku w warszawskim biurze powstaje hub technologiczny. Skupia on zespoły pracowników wspierające rozwój produktów globalnych. To kolejny milowy krok w historii firmy.
W ostatnich dwóch dekadach liczba pracowników wzrosła o ponad 240%. Warto podkreślić, że w Polsce ponad 60% zatrudnionych to kobiety, spośród których wiele zajmuje eksponowane stanowiska menedżerskie. Liczba zatrudnionych pracowników w Polsce stale rośnie. Od 100 osób w 2010 roku do 236 w 2023. W 2019 roku Dun & Bradstreet przejmuje aktywnych klientów Euler Hermes Collection, co przekłada się na skokowy wzrost udziału w rynku oraz znaczący rozwój oferowanych usług dla sektora finansowo-ubezpieczeniowego w zakresie importu danych, data management i polityki antifraud. Rok później Dun & Bradstreet odkupuje od Bisnode oddziały w Europie, przywraca nazwę Dun & Bradstreet i rozpoczyna proces wdrożenia nowych, innowacyjnych produktów na polskim rynku, głównie w zakresie compliance, AML oraz wprowadza trzy rewolucyjne rozwiązania: D&B Indeed, D&B RPSI, D&B Risk Analytics. Idąc z duchem czasu, Dun & Bradstreet w 2023 roku do oferty wprowadza rozwiązania bazujące na sztucznej inteligencji i nową metodologię oceny zgodności z ESG. Dun & Bradstreet to konsekwentny rozwój produktów i technologii wraz z dostosowaniem do dynamicznie zmieniającego się rynku informacji gospodarczych. Ostatnie 30 lat to czas intensywnego wzrostu sprzedaży. Od 10 milionów w 2006 roku do 83 milionów w 2022. Dynamicznie zwiększającej się liczby rekordów w światowej oraz polskiej bazie danych. To jednak ludzie są największym zasobem Dun & Bradstreet. Na całym świecie ponad 10 tysięcy pracowników każdego dnia wytrwale przełamuje schematy i poszukuje innowacyjnych rozwiązań po to, żeby ułatwić państwu podejmowanie trafnych decyzji biznesowych. Zmieniamy świat biznesu, dostarczając pewne dane i analizy.